Halo, halo! Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak powiedzieć, że mamy jakiś zamiar. Ostatnio w komentarzu właśnie padło takie pytanie, a jak to powiedzieć po niemiecku, że mam jakiś tam zamiar? No i dlatego też dzisiejszy odcinek, bo faktycznie jest to dość potrzebny zwrot, można powiedzieć. Więc mieć zamiar to możemy wyrazić za pomocą takiego słówka jak vorhaben, czyli mieć zamiar. I teraz, żeby to słówko lepiej zrozumieć, to haben, wiecie, to jest mieć, nie? A zamiar, my mamy po polsku mieć zamiar, czyli zamierzamy coś zrobić. To coś, co zamierzamy, jeszcze nie nastąpiło, to ma dopiero nastąpić. I tutaj, jak przyjrzymy się temu słówku vorhaben, to vor to jest przed, czyli mieć coś przed, czyli mamy zamiar, czyli mam to coś przed, czyli dopiero mam to wykonać, czyli mam taki zamiar, chcę coś zrobić. No i teraz na przykład możemy powiedzieć ich habe vor, ins Gebirge zu fahren, czyli mam zamiar jechać w góry. Czyli ich habe vor, ins Gebirge zu fahren. Ich habe vor, einen Tee zu trinken, czyli mam zamiar napić się herbaty. Zwróćcie uwagę, że mamy tu do czynienia z zdaniem z zu, czyli jeżeli, ja to zawsze mówię, że jak mamy dwa czasowniki tej samej wagi, no to wtedy używamy zu i przyklejamy ten drugi czasownik w zdaniu tym zu, superglue właśnie. Kiedyś nagrałem taki filmik z zu z wyjaśnieniem, ale w sumie nie musicie do niego wracać, bo w tej chwili też to robię. <laughs> Więc wróćmy do naszego zdania. Ich habe vor, tu mamy jeden czasownik, czyli mam zamiar, na przykład einen Tee zu trinken, czyli mam zamiar napić się herbaty. Czyli ten drugi czasownik musimy dokleić na końcu zdania tym zu. Gdyby był to czasownik rozdzielnie złożony też w tej drugiej części zdania, ten czasownik, to by to zu trafiło między przedrostek a podstawę czasownika. Na przykład ich habe vor, das Fenster aufzumachen, czyli mam zamiar otworzyć okno. Ja. Czyli już wiemy, jak powiedzieć mam zamiar. Ich habe vor, tralalala, zu tralalala. I teraz możemy też na przykład kogoś zapytać, że na przykład spotykamy kogoś w bardzo dziwnej sytuacji i chcemy zapytać, ej stary, co chcesz zrobić? Co zamierzasz? Ej, co planujesz teraz zrobić? No nie, wiecie, czasami bywa taka sytuacja, no kurczę, wchodzimy do pokoju, a tam gościu trzyma pandę w ręce i nóż, no nie? A my pytamy, ej, was hast du vor? Czyli <laughs> jaki masz zamiar, co chcesz teraz zrobić? Ej, was hast du vor? Czyli jeżeli właśnie spotkamy kogoś co dziwnie będzie wyglądał, na przykład będziemy się martwić o jego zamiary, to możemy zapytać właśnie, ej, was hast du vor? Was möchtest du jetzt damit machen, ej? Czyli jakie masz właśnie zamiary, co chcesz tym zrobić, no nie? No bo widzimy, że ktoś ma coś dziwnego, jakoś dziwnie się zachowuje, to możemy też tak zapytać. No dobra, to by było tyle na dzisiaj. Das ist alles für heute. Und was habt ihr heute vor? I co macie dzisiaj w planach, co zamierzacie? Was habt ihr heute vor? Hä? Napiszcie w komentarzu, was habt ihr vor? I możecie napisać, ich habe vor, ein Bier zu trinken na przykład. Mam zamiar napić się piwa. Ja, danke schön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.